Cześć widzowie. Udało się. Papieru nie było zwykłego, to papier toaletowy się piszemy.
Wybrał pan
Pimpuś, nie podglądaj teraz. Pimpuś. Tak, Pimpuś. Albo w sumie możesz podglądać. No w sumie, bo ty będziesz wybierać, zapomniałem.
Doskonale również już tutaj Republika, czy ja, czy, czy koleżanki i koledzy z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt wypowiadaliśmy się na ten temat.
Dobrze, Pimpuś.
My, my, ja głosowałem na pana Rafała Trzaskowskiego w drugiej turze, dokładnie tak, dlatego że uważałem, uważam, wszystko jedno, jakiego tutaj czasu użyję, że byłby lepszym prezydentem. Natomiast jakby bycie fair, szanowanie demokracji polega na tym, że jeżeli naród w sposób demokratyczny opowiedział się inaczej, to znaczy podjął inną decyzję, to ten werdykt narodu należy szanować. W związku z powyższym pan marszałek Szymon Hołownia zwołał Zgromadzenie Narodowe. To Zgromadzenie Narodowe odbierze przysięgę elekta.
F C Barcelona. Dobrze, Pimpuś. Nie, Pimpusia nie znalazłem, orężatkę wziąłem. Orężatko. Kogo wolisz?
Zakład, że,
Eee, ja chyba wolę ten klub.
że tutaj nie będzie chyba już jakichś mega dużych, mega dużych zmian, czy mega dużych, nie wiem.
Co tu mamy? I co tu mamy? Real Madryt. Ty chyba dzisiaj na dworzu śpisz. Idziemy cię wywalić na dwór. Chodź tu. Chodź, wywalimy cię na dwór. Ja muszę kamerkę przysłonić sobie.
Właśnie w to, żeby odebrać przysięgę nowego pana prezydenta i mam nadzieję, że współpraca z nowym prezydentem będzie, będzie dobra.
Dobra, orężatko, śpisz na dworzu.
Ja staram się tego trzymać i jeżeli będę miał kiedykolwiek możliwość, żeby odwiedzić pana prezydenta, lobbując, próbując przekonać.
Pa, pa.